Właśnie idziemy na jedzonko.
먼저 닦어.
O.
이거 있어요.
Umyłaś ząbki? Super. Piąteczka. Dzień dobry. Przyszłaś do mamy się przytulić?
바꾸요.
Tak, tata pomalował, pomazał sobie pomadką ustka. Tak. Koala? Koala. <laughs> Wody się napij. Pa, pa, pa.
바이바이.
Dzień dobry, witam się z wami w ten słoneczny dzionek. Jest trochę mgła na dworze, ale mam nadzieję, że ta mgła się trochę przerzedzi. I co? Witam was w weekendowym vlogu. A ja się tak jeszcze z wami przywitam, więc dzień dobry. W sobotę dzisiaj jest jakieś święto, bo normalnie mąż ma 2 dni wolnego, sobotę i niedzielę, więc cały weekend mamy dla siebie. I naprawdę to jest ostatnimi czasy święto, bo prędzej mąż nie będzie miał wolnego niż będzie miał wolne. Ale mówi się trudno. A dzisiaj ogólnie jedziemy na koreańskiego grilla, dokładniej na Dweji Galbi, do naszej ulubionej restauracji, więc więcej czasu będziemy mogli razem spędzić, a nie przy garach w domu, żeby coś na obiad smacznego zrobić. No i później też zabiorę Was ze sobą do Emart Traders, bo będziemy tam robić zakupy, a Emart Traders to jest coś pokroju Selgrosa, Makro w Polsce, więc zapraszam Was do oglądania. Przyszykujesz tacie buciki?
여기 또
나오면 다 마르겠지? 자.
Idziemy?
오줌이 아빠 줬어.
Idziemy? Właśnie idziemy na jedzonko, bo mąż ma tu wolne w końcu.
안 좋아하는데.
Ma 2 dni wolnego. Pogoda, jak widzicie, piękna, jesienna, ale słoneczna, więc trzeba to wykorzystać. Prawda, Jasmine? Tak. Idziemy jeść? Będziemy dużo jeść?
응.
Tak. Dobrego mięska?
네.
Tak. Oczywiście pokaż dżdżownicę swoją. Dżdżownica z nami idzie.
성장할 수 있는 세상. 지벤이 함께. 올겨울 대성 S라인 콘덴싱으로 대한민국 곳곳의 에너지 가스비를
우와. 먼저 닫고.
Tak, ładnie teraz wytrzyj rączki.
우리 아빠 닫고.
Jasmine. <laughs> Już zamówiliśmy, jedzonko nam przyszło. Mamy tutaj zupkę na zimno z galaretką z żołędzi. Mamy oczywiście cebulkę, tu mięsko i różne przystaweczki. Tu mamy korzeń lotosu, który jest, powiem wam, że całkiem dobry. A Jasmine je ciapcie, czyli makaron ze słodkich ziemniaków. Dobre? Marcheweczkę jesz?
양중 맛있어.
Marcheweczka dobra. Mani mogo?
응, 그 양중 좋아해요.
Tangen? Marchewkę chcesz? To już mama ci daje.
에? 여기 있네?
A dziki są okej.
먹어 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 이제.
Pojedzone, więc teraz deserek w formie lodów. Dobre lody?
여기가 없었어. 없지.
<laughs> Tato, ja też chcę jeszcze. A paku mało.
고마워.
Dobre? Truskawkowy lodzik. Jest i piesek. Jakiś ty ładny. Bardzo przyjazny.
아, 아이스크림 다 녹는다. 씨. 또 아이스크림 사주네.
Domek z piernika do zrobienia. Igo?
왜 사야 너?
Zakupki zrobione dla Jasmine tutaj. Kupiliśmy zestaw do makijażu plus kolorowanki jakieś, więc będzie malowane. Pierwsza osoba, która będzie miała make-up zrobiony, to jest tatuś. Make-up 좋아요? Pokaż, co masz. Tata kupił? Wow. Będziesz fajne make-upy robić?
응. 많이 들어요.
Co najpierw robimy? Paznokcie?
응. 응.
Czekaj. Mamy tutaj cienie do powiek, dwa lip glossy, czyli błyszczyki, lakiery do paznokci, pomadki.
뭐 하려고?
Tu mamy jakąś gąbeczkę. Tu to jest pewnie jakiś róż i pacynki do malowania. 아니, 괜찮아. 여기요.
응.
앉아. Chodź, pomalujemy ładnie te paznokietki.
이거 엄마 거 핑크 거야?
Mama nie da rady.
오케이. 엄마 핑크. 우리미가 군두 만들어요?
Mhm. 핑크?
응. 핑크색.
이렇게. 눈.
응.
Damy teraz
엄마 핑크.
핑크.
응. 이거 핑크 맞아?
Mhm. 눈. Nie żeby coś, ale to Jasmine chciała różowy. Czekaj. 엄마 안 보여. 이렇게 눈.
Okej. Wow. Dzień dobry. <laughs> Tada! Mamy poniedziałek. Wczoraj nic nie nagrywałyśmy. Bo nic nie robiliśmy. Nic nie robiliśmy, po prostu z mężem sobie spędzaliśmy czas. Także dzisiaj po przedszkolu, widzicie, strasznie wieje. Pogoda się zepsuła, a my idziemy na pyszne ciacho.
응.
Prawda? Tak.
응,
Idziemy, bo nas zaraz zwieje. Już ciacho jakieś, coś do picia zamówiłyśmy. Prawda?
응. 우우.
Będziemy pić ciepłe kakałko, bo jest strasznie zimno.
아빠 맘마야.
Tak, tata wróci wieczorem. Zamówienie nam przyszło. Mamy tutaj dwie czekoladki. Ja mam tutaj mleczną bułeczkę jakąś. Jasmine chciała ciastko Oreo.
요즘 이거 먹어도 돼요?
Proszę, jedz. Powiedz, czy dobre. Dobre?
응.
Jest okej?
응. 엄마 다.
Dobre?
엄마 이거 봐봐.
No i sobie tak popołudnie spędzimy.
우.
Przestaniesz?
응.
Czekoladkę zjemy, pyszne ciacho i będziemy wracać do domu.
이거 오줌 있고. 왜 맛있어요? 응.
Pójdziemy rączki umyć, co? Dobre?
응.
O, o.
엄마 안 보여요.
O, o.
이글. 안녕, 엄마. 이거 오줌 거 내 거야.